Here we go.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Uncharted 3. Tym razem spadliśmy na pustynię, jest to rozdział jeszcze, powiem, 18. I co mamy tutaj zrobić? Nie wiem, więc pewnie trzeba ruszyć przed siebie. Coś tu znajdziemy. Pod spadochronem raczej chyba nic nie będzie. No, co, ruszmy w stronę chyba samolotu.
Okej, muszę pomyśleć. Pójdę do wraku. Zobaczymy, co znajdę.
Dokładnie. Tak pójdziemy.
Może trochę wody. Coś tam jest.
Wody by się przydało oczywiście trochę, bo to jak pustynia. No co jest? Takie białe. Aha, film. O, mój zwiastun oczywiście. Możecie zobaczyć go teraz w pełnej odsłonie. Ja trochę go skróciłem. Także zamknijmy może i oglądajcie. Oczywiście zwiastun tej serii.
Pięknie. No to w drogę.
Tylko ciekawe, gdzie miał tym samolotem dolecieć. Aha, mamy iść, dobra. Czyli jednak tu już nie ma filmu, tylko ja muszę teraz sobie przerwałem, no i trzeba iść do przodu, nie? Kawał drogi przed nami, o ile w ogóle gdzieś dojdziemy. Znaczy raczej na pewno, bo gra tak by się nie kończyła. Więc ruszamy dalej. Kamerą nie mogę obracać, nie? No nie, no coś mogę. Ale z perspektywy takiej ładnie to widać. Nie chciałbym wylądować na takiej pustyni, bo to tak by paliło, że... Gdzie mamy iść? Tam na dół, tu raczej po piasku nie zejdziemy.
Nie wiem, gdzie mamy iść. Naprawdę nie wiem. Co chwilę mi tu zostaje, przerywa mi się ten gościu, że tak powiem, zatrzymuje się i... O, znowu coś, biały ekran występuje, więc pewnie coś ciekawego teraz będzie. A nie, dobra, jesteśmy dalej. O, tam chyba jakaś studnia jest.
Dobra. Nie cierpię piasku. Okej.
No, jeszcze jesteś gościu grubo ubrany, długie spodnie, buty pewnie też jakieś takie, więc
Gorąco. Muszę znaleźć wodę.
nie dziwię ci się, że
Trochę wody.
ci jest gorąco.
Przydałoby się trochę. Studnia. Dzięki Bogu.
To mogę rozwalić? O.
Okej, bliżej. Nieważne, czy woda jest zimna, czy nie.
Nie ma wody, zgadza się?
Cholera.
No.
Jasna cholera. To jakieś jaja, tak?
To idziemy dalej, nie?
Co teraz?
Tylko gdzie? Chodźmy tam. Może gdzieś dojdziemy. O. O i noc jest. Okej, super.
Dobra. Gdzie jesteś, Sully? Gdzie jesteś?
Czego szukamy?
O, dawaj, Nate.
Idziemy do przodu.
Okej, tam jest Orion. Widzę wielki wóz. O, cholera. Powinienem był się zaciągnąć do marynarki.
Gdzie ty masz wielki wóz? Ja tam widziałem tylko kropki na niebie. Jedno na drugiej. W rzeczywistości niebo tak nie wygląda, więc trochę ciężko byłoby jednak zobaczyć jakiś wóz, nie? No to co, idziemy już trzeci dzień. Wstawaj, o.
Nie wiem, do kogo mówię.
Sali?
Jestem wyczerpany.
Sorry. Dzięki Bogu.
Oaza? Pewnie będzie Fata Morgana, czy jak się to nazywało, bo już nawet nie pamiętam. Ale chodźmy do tego tutaj.
Co do licha?
No woda by raczej tak się nie rozlewała na pustyni.
Idź dalej. Idź dalej.
Co tu będziemy mieć takiego ciekawego?
Jakież korzenie oplotą tu kamień, a gałęzie wyrosną na jałowej skale.
Momencik.
Synu człowieczy, nie odgadniesz wcale,
Studnia.
Zaraz to chyba...
bo widzisz świat jeno przez lustro strzaskane,
Aha, tu byłem.
To studnia.
gdzie słońcem palone drzewo schronienia ci nie da, gdzie nigdy świerszcz nie śpiewa i nie szumi ruczaj,
Cholera, chodziłem w kółko. Cholera! Ech, cholera, Nate. Głupek, głupek, głupek.
Idziemy iść dalej. Okej, gdzieś doszliśmy, jakaś skała. Bo pod tą skałę pasuje się dostać, nie? Więc wchodźmy tam.
gdzie cień znajdziesz tylko u skały czerwonej. Wejdź tedy w cień chłodny tej skały czerwonej,
No, pasuje wejść właśnie, bo gorąco jest takie, ale woda by się przydała. Tylko skąd tutaj wodę wyczasnąć?
a wskażę ci widok, co inny jest zgoła, niźli cień, co o brzasku za tobą się ściele, lub w zmierzchu przed stopy twoimi narasta.
Gorąco.
Ujrzyj więc, czym jest strach w garść prochu zaklęty.
Podążać tak przez pustynię to tak trochę ciężko. Okej, jest noc. W sumie najlepiej w nocy chodzić. Co, idziemy gdzie? Na wprost chodźmy. Tam. Zimno ci? No.
Chcę tylko
Serio ci zimno na pustyni? Nie wiem, nigdy w sumie nie było.
O Boże.
Mnie tam nigdy nie było, więc...
Chcę się położyć. Nie kładź się. Tylko się nie kładź.
Spokojnie dotrzesz gdzieś, gościu, gdzieś dotrzesz. Sali?
Nate!
Sally.
Nate!
Sally.
Obudź się!
Pomóż mi.
Dalej, podaj mi rękę.
<clears throat> Szukałem cię. Nie mogłem cię znaleźć. Nie wiem, od jak dawna tu jestem. Tak myślę. Sally? Sally?
Gdzie mamy teraz iść?
Okej. Poradzę sobie.
Nie wiem, chodźmy tam.
Poradzę sobie.
W tą stronę był obrócony, to pewnie w tą trzeba iść, ale nie jestem pewny. Gdzieś na pewno dojdziemy? Znowu.
Sally?
Jakiś wóz. Jest jakaś wioska.
Sally? Idę, Sally. Już prawie. Dzięki Bogu. To wioska. <laughs>
O, dojdziemy tam. Jak tam ludzie żyją? Taka wioska, sama woda. Znaczy, może jedna studnia jest. Ale coś innego? Dom zbudować? Coś zasiać? Trochę ciężko chyba, nie? Gdzie ta wioska? A tutaj.
Proszę, niech to nie będą omamy. Nie. Cholera. To wymarłe miasto.
Okej, rozdział 19, tam widzę jakiś skarb, ale ten odcinek zakończymy już tutaj. Zobaczymy się w następnym odcinku, w odcinku kolejnym, nie wiem, który to jest z kolei, w następnym rozdziale. Ja się będę z wami żegnał. Zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał, jeżeli chcesz być na bieżąco. Do usłyszenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!